W związku z wysokimi cenami mieszkań deweloperzy nie mają raczej zbyt dobrej opinii w społeczeństwie. Ludzie podchodzą do współpracy z nimi bardzo ostrożnie, z dużą rezerwą. Uważa się ich raczej za wyzyskiwaczy niż wybawicieli. Gdzieniegdzie mówi się nawet, że są to ludzie, z którymi nie poszedłbyś na kawę, ale całkiem możliwe, że pozwoliłbyś, żeby umówili się z twoją córką.
Okay.
Czy jednak w rzeczywistości są tacy źli? Jakie są ich obowiązki? Na co zwracać uwagę przy współpracy z deweloperem? Oj, trzeba. Tam, gdzie mamy biuro, to deweloper sprzedał trzy razy to samo mieszkanie. Nie muszę chyba zbyt obszernie tłumaczyć, kim jest deweloper. Niektórzy z nas już mieli z nimi kontakt, niektórzy dopiero będą mieli. Ale na pewno wśród widzów są tacy, którzy słyszeli o deweloperach już tak dużo, że sami nie wiedzą, co powinni wierzyć. Co jest prawdą, a co prawdziwie wydaje się tylko sformułowanym użytkownikom serwisów internetowych. W internecie znajdziemy mnóstwo definicji słowa deweloper. Podam jedną z najprostszych. Jest to przedsiębiorca, który zajmuje się realizacją inwestycji budowlanych. Najczęściej najpierw kupuje grunt. Zajmuje się stworzeniem projektu nieruchomości przy pomocy architektów i uzyskuje wszelkie pozwolenia. W kolejnym kroku pozyskuje niezbędny kapitał oraz buduje nieruchomości. A na końcu zarządza obiektem, czyli w całości albo części zajmuje się nim po sprzedaży. Warto zaznaczyć, że deweloper buduje nieruchomości nie tylko mieszkalne. Może przecież zajmować się na przykład obiektami handlowymi. Formalnie jest to inwestor, jednak inwestorem może być zarówno osoba fizyczna, jak i prawna. Jaki jest cel działalności deweloperskiej? Oczywiście zarobkowy. Owszem, pieniądze motywują ludzi do określonych kwot. Powyżej ich motywacje stają się inne, ale niewielu jest deweloperów, którzy nigdy na żadnym etapie nie uznawali pieniędzy za główny motor, a przynajmniej mi nie udało się takich poznać. Aczkolwiek jeśli są wśród Was deweloperzy, którzy brzydzą się zarobkiem i chcecie za darmo przekazać mi nieruchomość, na którą pracowaliście przez ostatnie miesiące, to śmiało, ujawnijcie się w komentarzach. Wyręczę Was ze smutnego obowiązku zarabiania na niej masy pieniędzy. Zatem jakie obowiązki ma deweloper? Określa to dokument powszechnie zwany ustawą deweloperską. Co znajdziemy w ustawie? Zasady zawierania umów deweloperskich, sposoby ochrony środków, które jako nabywcy wpłacamy deweloperowi, obowiązki dewelopera przed podpisaniem umowy z nabywcą i wiele, wiele innych. Postaram się skrócić dla Ciebie najważniejsze informacje. Czego możesz oczekiwać od dewelopera? Jednym z pierwszych obowiązków dewelopera, który zaczyna sprzedaż mieszkań, jest przygotowanie prospektu informacyjnego. Ma on opisywać dane przedsięwzięcie deweloperskie. Załącznikami do prospektu informacyjnego Powinny być rzut kondygnacji z zaznaczeniem lokalu mieszkalnego, wzór umowy deweloperskiej i szkic koncepcji zagospodarowania terenu inwestycji oraz jej otoczenia. Dlaczego jest to ważne? Deweloper, który nie wywiąże się z obowiązków związanych z prospektem, poniesie za to odpowiedzialność. Jeżeli rozpoczął sprzedaż, a mimo to nie sporządza prospektu informacyjnego, podlega nawet karze grzywny. A jeżeli podaje nieprawdziwe lub zataja prawdziwe informacje, podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności albo nawet karze pozbawienia wolności do lat dwóch. Krótko mówiąc, solidnemu deweloperowi nie będziesz musiał przypominać o prospekcie informacyjnym. Jakie jeszcze obowiązki ma deweloper? Musi zapewnić nabywcy przynajmniej jeden ze środków ochrony, takich jak zamknięty mieszkaniowy rachunek powierniczy, otwarty mieszkaniowy rachunek powierniczy, otwarty mieszkaniowy rachunek powierniczy oraz gwarancję ubezpieczeniową i otwarty mieszkaniowy rachunek powierniczy oraz gwarancję bankową. Jeżeli tego nie zrobi, narusza ustawę deweloperską. Kiedy nabywca może odstąpić od umowy? Jeżeli deweloper nie przeniósł na nabywcę w terminie prawa do przeniesienia, którego był zobowiązany w związku z umową deweloperską, a także gdy deweloper łamie przepisy ustawy dotyczące treści umowy oraz prospektu informacyjnego, doręczenia lub zmiany i prawidłowości danych zawartych w prospekcie informacyjnym. A kiedy zweryfikujesz, czy deweloper wywiązał się ze swoich obowiązków z ustawy deweloperskiej? Możesz to zrobić już na etapie odbioru mieszkania. Masz prawo stawić się z fachowcem, który pomoże Ci ocenić, czy prace zostały wykonane rzetelnie. Wszelkie błędy i usterki podlegają wpisowi do protokołu. Jeżeli wady są na tyle poważne, że nie chcesz stać w mieszkaniu zbyt długo z fachowcem, a co dopiero w nim zamieszkać, to nie podpisuj protokołu odbioru mieszkania. Nawet jeżeli brzmi to trochę naiwnie, masz prawo zażądać od dewelopera naprawienia wad i wyznaczenia nowego terminu odbioru. Deweloper ma obowiązek doręczenia nabywcy oświadczenia o uznaniu wad lub o odmowie ich uznania ze wskazaniem przyczyny. Z kolei w ciągu trzydziestu dni od podpisania protokołu powinien uznane przez siebie wady usunąć. Jeżeli mimo zachowania należytej staranności nie zdołał ich usunąć w podanym terminie, może wyznaczyć inny. Musi jednak podać jednocześnie przyczyny opóźnienia. Oczywiście deweloper też może odstąpić od umowy deweloperskiej, jeżeli nabywca nie spełni świadczenia pieniężnego w terminie lub w wysokości określonej w umowie deweloperskiej. Kiedy jeszcze ma do tego prawo? Jeśli nabywca nie stawi się do odbioru lokalu mieszkalnego albo domu jednorodzinnego lub podpisania aktu notarialnego, który przenosi na nabywcę prawo będące przedmiotem umowy deweloperskiej. Zanim podpiszesz przedwstępną umowę deweloperską, zapoznaj się z jej treścią. Jeśli natrafisz na niejasny zapis, nie ignoruj go w ekscytacji, że nieruchomość wkrótce trafi w Twoje ręce. Zapytaj dewelopera lub skorzystaj z pomocy prawnej. Współpraca ze specjalistą da Ci pewność, że wiesz, co podpisujesz, I że nie będziesz musiał płacić za rzeczy, których wcale nie chciałeś. Jeśli podobają Ci się filmy, które nagrywam i chcesz, żeby prościej było Ci je znaleźć w masie innych treści na YouTubie, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia za tydzień.